Główne źródło prześladowań. W niebezpieczeństwach pomiędzy fałszywymi braćmi. Drugi list do Koryntian, rozdział jedenasty, werset dwudziesty szósty. Święty Paweł był wybitny pod wieloma względami, ale szczególnie ze względu na swoje pełne miłości oddanie dla mistrza i jego sprawy, jego wierność była również przyczyną wielu przykrych doświadczeń. W naszym kontekście wymienia on niektóre z nich. Służył on sprawie Chrystusowej do takiego stopnia, że wielu sądziło, iż jest niemądry i miało go za szaleńca. Jego służba sprowadziła na niego chłosty i biczowania, jako na burzyciela pokoju. Nie dlatego, że mącił pokój, lecz dlatego, że ci, którzy byli przeciwni jego nauce, sami wywoływali tumulty, a winę wrzucali na niego, by obniżyć jego reputację, przeszkodzić w jego służbie i przeforsować własne interesy. Nieraz było to też przyczyną wtrącenia go do więzienia, a niekiedy nawet ocierał się o śmierć. Jednakże apostoł radował się wszystkimi takimi przywilejami. Stwierdza, że pięć razy był bity rózgami, raz był kamienowany i trzykrotnie przeżył rozbicie okrętu. Lecz żadna z tych rzeczy nie naruszyła jego wierności dla mistrza, którego sługi sam prześladował, zanim jego oczy nie zostały otwarte. Następnie opowiada o różnych niebezpiecznych przeżyciach spowodowanych przez wody, przez zbójców, przez Żydów, przez pogan, w mieście, na pustyni, na morzu. Kończy listę niebezpieczeństw słowami naszego tekstu. W niebezpieczeństwach między fałszywymi braćmi. W wielu umysłach powstaje pytanie, czy te wszystkie cierpienia, biczowania, niebezpieczeństwa i tak dalej były zasłużone? Zapytani odpowiedzielibyśmy zapewne, że one nie były zasłużone, ponieważ święty Paweł posiadał szlachetny charakter i niósł poselstwo Bożej łaski w Chrystusie, wesołą nowinę o wielkiej radości, która będzie wszystkiemu ludowi. Inni mogliby zapytać, jeżeli jego cierpienia nie były karą, to czym były?
Odpowiadamy, że były one tego samego rodzaju, co te, które przychodziły na naszego mistrza. Były dowodem jego wierności względem Boga oraz przejawem ciemności świata, jaka wywoływała sprzeciw wobec niego. Oświadczenie. Ktokolwiek chce żyć pobożnie, będzie prześladowany. Znalazło pełne odzwierciedlenie w jego własnych doświadczeniach. Podobnie jak w przypadku mistrza. Ilość cierpień jako zapłata za prawość określała miarę lojalności i gorliwości, a także miarę nienawiści i złości wzniecanej przez przeciwnika. Odpowiedź na pytanie, dlaczego Jezus cierpiał, jest odpowiedzią na wszystkie podobne pytania odnoszące się do świętego Pawła i do wszystkich pańskich naśladowców. Ciemność nienawidzi światłości. Nasz mistrz oświadczył, że on stał po stronie zasad światłości, sprawiedliwości i prawdy, podczas gdy szatan stoi po stronie ciemności, przesądu, ślepoty. Podobnie jest z naśladowcami Jezusa. Oni wszyscy muszą być dziećmi światłości. Muszą chodzić w światłości. Muszą być bezkompromisowi względem grzechu i wszelkiego zła. Dlatego świat ich nienawidzi i mówi przeciwko nim fałszywe i złe rzeczy. Nawet więcej. Ludziom się wydaje, że czynią Bogu przysługę, zabijając sprawiedliwych, czy to literalnie, jak w przypadku Jezusa i świętego Pawła, czy to przez kierowanie przeciwko nim strzał gorzkich słów, jako że metoda ta jest dzisiaj bardziej popularna. Lecz ktoś może powiedzieć: ach, czasy się zmieniły i dziś nasi biskupi, papieże i kaznodzieje są szanowani. Nikt nie myśli o ich prześladowaniu. Raczej wszyscy ludzie dobrze się o nich wyrażają. Kto nie mówiłby dziś o nich dobrze, byłby niegodziwy. Jakie to dziwne, że się zapominamy i argumentujemy w taki sposób. Czy nie było doktorów teologii za dni Jezusa? Czy nie było kapłanów, arcykapłanów i lewitów w owym czasie? Czy nie było także faryzeuszy, którzy praktykowali długie modlitwy w świątyni? Czy nie byli oni w najwyższym stopniu poważani i obdarzani czcią?
Czyż nie rozszerzali swoich filakterii? Czy ktokolwiek myślał o ich znieważaniu? Oczywiście, że nie. Lecz był tam mistrz i jego uczniowie, a oni nie byli popularnym duchowieństwem. Według ich własnego świadectwa byli traktowani jak śmiecie tego świata, jak omieciny u wszystkich. I jak to powiedział Pan, kto ich prześladował, mniemał, że czyni Bogu przysługę. Jak często skłonni jesteśmy myśleć, że nasze dni są odmienne od innych okresów. Podobnie było za dni Jezusa, jak sam powiedział. Budujecie grobowce prorokom, a przecież ojcowie wasi pozabijali ich. Zaiste świadczycie przez to, że pochwalacie uczynki ojców swoich. Podobnie i dziś wielu wychwala Pana i apostołów, oskarża ich prześladowców, podczas gdy sami są podobnymi prześladowcami. Najgorsze z prześladowań świętego Pawła, najsurowsze ze wszystkich, pochodziły od fałszywych braci. Jak dziwnym się to wydaje. Można by pomyśleć, że jakkolwiek wielu pogan lub Żydów mogło go prześladować, to przynajmniej jawni naśladowcy Jezusa powinni byli dziękować Bogu za jego przykład i służbę oraz go szanować. Tak jednak nie było. Ale gdy spojrzymy na uprzednią drogę jego mistrza, to była ona podobna. Pan oświadczył: nieprzyjaciółmi będą człowiekowi domownicy jego. Mistrz był Żydem. Żydzi byli jego braćmi według ciała. A widzimy, że nienawidzili go bez przyczyny. Prześladowali go i mówili: diabelstwo ma i szaleje. Porwali kamienie, aby go ukamienować. A w końcu go ukrzyżowali. Do swej własności przyszedł, ale go właśni jego nie przyjęli. Również święty Paweł był prześladowany przez Żydów, którzy ustawicznie czyhali na jego życie. Żył on po ustanowieniu Kościoła. Miał także braci wśród chrześcijańskiej społeczności, spłodzonych z Ducha Świętego, współczłonków ciała Chrystusowego. Jezus takowych nie miał. Nikt z ludu nie był ze mną.
Duch Święty nie był zesłany aż do dnia Pięćdziesiątnicy, a więc Jezus nie mógł doświadczyć chrześcijańskich prześladowań. Najbardziej zbliżone doświadczenia tego rodzaju spotkały go ze strony Judasza. Lecz jeśli święty Paweł doświadczył słodyczy chrześcijańskiej społeczności w swych staraniach, pracy i trudach, to zakosztował także gorzkości sprzeciwu i prześladowań od fałszywych braci, co było najcięższym rodzajem niebezpieczeństw, jakich doznał. Możemy być pewni, że takie doświadczenia były dla niego najtrudniejsze do zniesienia, gdyż pochodziły od domowników wiary. Pochodziły od braci spokrewnionych z nim w najwyższym stopniu, od współczłonków ciała Chrystusowego. Pobożny cierpi prześladowanie. Gdy spoglądamy na wiek Ewangelii, od dni świętego Pawła aż do naszych czasów, widzimy, że wszyscy naśladowcy Jezusa przeżywali doświadczenia, jakie On dla nich przepowiedział. Prześladowania. Stwierdzamy, że te prześladowania pochodziły z różnych źródeł, lecz najsurowsze, najbardziej okrutne i niebezpieczne były te, które pochodziły od chrześcijańskich braci. Nie zachodzi potrzeba sięgać do historii, aby udowodnić ten fakt. Dysputy pomiędzy chrześcijanami były bardzo zagorzałe. Jedni chrześcijanie zabili tysiące innych. Słowo heretyk stało się bardziej przykre niż jakiekolwiek inne występujące w słowniku. Żaden katolik ani protestant nie może zaprzeczyć strasznym opowieściom z kart historii. Wszyscy szczerzy ludzie wstydzą się tych świadectw. Byliby raczej skłonni powiedzieć: my byśmy tak nie postąpili. W różnych częściach świata stoją pomniki, znacząc miejsca, gdzie sekciarskie walki przerodziły się w okrutne, barbarzyńskie czyny. Nasi przyjaciele katolicy rumienią się na wspomnienie historii hugenotów. Kościół anglikański wstydzi się za historię szkockich prezbiterian. Przyjaciele prezbiterianie z kolei rumienią się za okrutne akty niesprawiedliwości i tym podobne, popełnione w imię kalwinizmu.
Możemy powiedzieć, że każda denominacja miała w swej historii okresy prześladowań ze strony innych. Baptyści byli publicznie bici, niekiedy wypędzani ze swych domów i skazywani na wygnanie. To samo spotkało Purytan, którzy później stali się prześladowcami samych siebie. Metodyści również ponosili cierpienia ze strony sekciarskiej złości, zazdrości, ciemnoty i przesądu. Rzeczywiście, któż mógłby zaprzeczyć, że chrześcijaństwo ma dobre powody, by wstydzić się swych własnych świadectw, obojętnie z jakiego punktu zapatrywania by się na nie patrzyło. Dzięki Bogu za postęp, jaki zarysował się w zakresie ludzkiego współczucia. Obecnie cywilizowane narody nie mają przyjemności w publicznych egzekucjach, torturach czy też paleniu na stosach, jak to miało miejsce w przeszłości. Jakakolwiek rywalizacja nie istniałaby pomiędzy chrześcijańskimi braćmi, to nie ma już niebezpieczeństwa jawnego prześladowania, gdyż opinia publiczna jest zbyt postępowa, by ogólnie tolerować fizyczne tortury. Doczekaliśmy czasów, gdy kalwiniści wznieśli pomnik dla Serweta, wyrażający sprzeciw w stosunku do pomyłki ich wielkiego wodza, która spowodowała spalenie chrześcijańskiego brata. Dożyliśmy chwili, gdy niebezpieczeństwa pomiędzy fałszywymi braćmi są innego rodzaju. Obecnie, niezależnie od nasilenia zazdrości czy rywalizacji, zarówno wewnętrznej, jak i na polu misyjnym, zjawiska te są ogólnie potępiane jako niewłaściwe i zabronione. Jak zauważają bracia mający styczność z popularnymi i wpływowymi grupami chrześcijan. Lecz czy nie jest dziś tak, że prawda jest niepopularna? Czyż nie było tak zawsze? Czy nie jest prawdą, że proporcjonalnie do tego, na ile denominacje stały się popularne, w takim też stopniu uniknęły prześladowania? Lecz biada tym, którzy nie są popularni, jak Jezus i apostołowie. Jeżeli faktycznie unikają krzyża, gilotyny, koła tortur i stosu, podlegają innego rodzaju torturom.
Można coś przeciwko nim sfabrykować. Podejrzliwość może być wyrażona słowem, spojrzeniem lub nawet wzruszeniem ramion. Takim sposobem można wyrządzić więcej szkody niż w bezpośrednim ataku. Złe mowy, złe podejrzenia, potwarze, dwuznaczne sugestie i tak dalej. Wszystko to, jak tortury, może być dziś skierowane przeciwko naśladowcom Jezusa. I wszyscy, którzy dziś tak postępują, stają się złoczyńcami, chociaż nie zadają fizycznych tortur. Kto może zaprzeczyć, że niekiedy umysłowe znęcanie się jest tak samo dotkliwe? W naszych czasach mają miejsce prześladowania i tortury pochodzące od fałszywych braci, które są bardziej wyrafinowane niż więzienie, krzyżowanie czy palenie na stosie. A co możemy powiedzieć o fałszywych braciach, którzy takie rzeczy czynią? I jak mamy upewniać samych siebie, że się nimi nie staniemy? Bez wątpienia mistrz jest nadal tego samego zdania, które wyraża święty Jan, gdy oświadcza: Każdy, kto nienawidzi brata swego, mężobójcą jest. A wiecie, iż żaden mężobójca nie ma żywota wiecznego w sobie zostawającego. Oczywiście mordercy mogą otrzymać srogie smagania i w końcu w królestwie Mesjasza nauczyć się lepiej postępować. Lecz nikt z morderczymi zamiarami serca, usiłując krzywdzić brata, nie będzie mógł rozwinąć odpowiedniego charakteru, aby się stać współdziedzicem ze swym mistrzem w jego królestwie. Jeden z tych najmniejszych. W każdym czasie, jak i obecnie, duch prześladowczy atakował oczywiście najwybitniejsze postacie przywódców. Jednakże, jak to wynika ze słów Jezusa, wszyscy miłośnicy sprawiedliwości doświadczają w mniejszym lub większym stopniu tego rodzaju sprzeciwu. Święty Paweł wspomina o tym, mówiąc: znosiliście wielki bój utrapienia. Lubo to, gdyście byli urąganiem i utrapieniem na podziw wystawieni, lub też gdyście się stali uczestnikami tych, z którymi się tak obchodzono.
Jezus podaje nam tę samą myśl w swym oświadczeniu, że gdyby ktoś miał zgorszyć jednego z tych najmniejszych jego uczniów, to byłoby dla niego lepiej, żeby przywiązano mu do szyi kamień młyński i żeby został wrzucony w głębokości morskie. Jest to rzecz jasna język bardzo obrazowy i powinien być rozumiany w sposób szczególny. Oświadczenie to oznacza, że Pan otacza specjalną opieką wszystkich swych ofiarowanych świętych i że niezależnie od tego, jak są oni biedni, jak słabi i jak wzgardzeni, najmniejszy z jego naśladowców znajduje się pod jego nadzorem i wszelka krzywda wyrządzona takiemu najmniejszemu będzie karana. Oczywiście będzie mieć jeszcze miejsce obudzenie ze śmierci tego, kto został wrzucony do morza. A więc jest możliwość pomocy i uzdrowienia dla tych, którzy zgorszyli tych najmniejszych, Pana. Jednakże jest tu wzmianka o surowym karaniu. Nie powinno się przez to rozumieć, że chodzi tu o jakieś wieczne męki, jak się kiedyś domyślaliśmy, lecz o pewną sprawiedliwą zapłatę za każdy zły uczynek. Z tego punktu widzenia możemy bez trudności zakładać, że sprawiedliwość będzie się domagać znacznego zadośćuczynienia, gdyż niewątpliwie spora liczba pańskich najmniejszych cierpiała prześladowania. Jak to już widzieliśmy, nie wszystkie z tych prześladowań pochodziły od świata. Wiele z nich pochodzi od rzekomego Kościoła Chrystusowego, od fałszywych braci. Mówiąc o tym, Jezus pewnego dnia oświadczył, że niektórzy będą bardzo rozczarowani, gdy przyjdzie czas nagrody. Pan powiedział: wiele ich rzecze mi dnia onego, Panie, Panie, i zażeśmy w imieniu Twoim nie prorokowali i w imieniu Twoim wiele cudów nie czynili? A tedy im wyznam, nie znam was.
Będą oni niegodni pańskiego uznania jako Jego wybrańcy, jako klasa Jego oblubienicy. Bylibyśmy radzi, gdyby zostali uznani za godnych pewnych błogosławieństw w Jego królestwie. Lecz spotkają się z wielkim rozczarowaniem. Nie uchwycili oni sedna Ewangelii, którym jest miłość. Miłość do braci. Wolą pańską względem wszystkich Jego naśladowców jest, aby się wzajemnie miłowali, tak jak On umiłował nas. Święty Jan wyraża taką opinię, mówiąc, że jak Jezus umiłował Kościół i złożył za niego swe życie, tak i my powinniśmy kłaść życie za braci. Jeżeli miłość jest standardem, który Pan ustanowił dla swego ludu, to jak bardzo niektórzy zostaną zawiedzeni ze względu na Jego wolę, jeśli przeoczyli Jego wymagania. Jeżeli zamiast miłowania braci i składania za nich swego życia mówią przeciwko nim wszystko złe, to co wtedy? Jest to dowodem, że są fałszywymi braćmi. W takim razie stanowią oni niebezpieczeństwo dla braci prawdziwych. Och, jak bardzo prawdziwi naśladowcy Jezusa potrzebują przyswoić sobie tę wielką lekcję, że miłość bliźniemu złości nie wyrządza, że miłość jest współczująca, długocierpliwa, uprzejma, nie wynosząca się, nienadęta, nie domagająca się swego, lecz starająca się o powodzenie i pożytek dla drugich. Najwyższą próbą naszej wierności Bogu jest miłość do Niego. Miłość ta przejawia się poprzez nasze pragnienie czynienia tego, co Mu się podoba. Niewiele jest takich rzeczy, które rzeczywiście możemy uczynić dla Wszechmogącego. On jest tak wielki, a my tacy mali. Lecz jeżeli mamy Jego ducha miłości, powinniśmy miłować tych wszystkich, którzy Go miłują. Nasze postępowanie względem nich ujawni nasze rzeczywiste uczucia serca.
W ten sposób codziennie zapracowujemy sobie przed obliczem Pańskim na naszą nagrodę. Codziennie pokazujemy Mu, w jakim stopniu jesteśmy godni lub niegodni Jego wspaniałej zapłaty. Wspomniani w tematowym tekście fałszywi bracia byli niebezpieczni dla braci prawdziwych. Lecz fałszywymi braćmi nie stali się w jednej chwili. Był to stopniowy wzrost i rozwój. Zły duch stopniowo wypierał ducha prawego. Dobrze jest, gdy chrześcijanin zwraca uwagę na ten ukryty wrzód, który podgryza korzeń braterskiej miłości, który dąży do zatrucia ducha i przynosi wspomniane powyżej złe owoce. Widocznie w niektórych przypadkach duch pychy, duch sekciarstwa, duch fałszywej ambicji staje się dominującym czynnikiem złego postępowania, a mając możliwość wejścia do serca, rozwija złe owoce, o których już mówiliśmy. W ten sposób powstają fałszywi bracia, bracia prześladujący, zaślepieni na prawdziwego ducha mistrza, uparci, wysokomyślni. Miejmy się na baczności, umiłowani bracia, wobec zasadzek przeciwnika skierowanych przeciwko nam jako nowym stworzeniom. Bądźmy coraz bardziej gorliwi, by posiadać ducha naszego mistrza i opowiadać cnoty tego, który nas powołał z ciemności ku cudownej swojej światłości. Nie ma innych, lepszych sposobów opowiadania tych zacnych cnót, jak przez codzienne, praktyczne wdrażanie tych lekcji, których się od Niego nauczyliśmy.